Recenzje naukowe w dwa dni? Sztuczna inteligencja przyspiesza naukę. Pomyśl o żmudnej pracy naukowców. Setki badań do przejrzenia, godziny analiz, aż tu nagle ktoś mówi, że zrobi to za nich szybciej, niż wystygnie kawa w filiżance. Brzmi jak science fiction? Zostań do końca, bo ta historia wydarzyła się naprawdę. Grupa badaczy z Toronto ogłosiła, że dzięki A I potrafi sporządzić pełne przeglądy systematyczne medycyny w zaledwie dwa dni, podczas gdy normalnie zajmuje to wiele miesięcy. Wykorzystali duże modele językowe, czyli L L M-y, podobne do czata G P T, by zautomatyzować dwie najbardziej pracochłonne części przeglądu: przesianie tysięcy publikacji i wydobycie z nich danych. W rezultacie odtworzyli dwanaście przeglądów medycznych Cochrane, czyli najbardziej rygorystycznych opracowań medycznych, w czterdzieści osiem godzin, a nawet zaktualizowali jeden z nich w dwadzieścia minut. Aż trudno uwierzyć. W czasie, kiedy robię sobie kawę, pełny przegląd jest gotowy. Dziwił się współautor projektu. Oczywiście wielu naukowców jest sceptycznych. Wskazują, że A I nie zrobiła wszystkiego, a niektóre kroki wymagają pomocy ludzi. Zwracają uwagę, że twórcy nie udostępnili jeszcze wyników pełnych badań, aby wszyscy mogli je sprawdzić. Jeżeli te obietnice się potwierdzą, to mamy do czynienia z rewolucją w uprawianiu nauki. To, co kiedyś zajmowało zespołowi ekspertów pół roku, dziś A I zrobi w weekend. Świat wiedzy może dzięki temu znacznie przyspieszyć. Już teraz widać, że A I staje się partnerem naukowca. Nudną biurową robotę weźmie na siebie, dając ludziom więcej czasu na interpretację i odkrycia. Nauka może wejść w nową erę. Obyśmy tylko nadążyli za jej etycznymi i jakościowymi standardami. Chcesz wiedzieć, jak A I zmienia świat nauki i pracy? Śledź nasz profil. Tłumaczymy nowe trendy i oddzielamy realne osiągnięcia od medialnej przesady.